No i cześć wszystkim, witam Was w ósmej odsłonie zbierania godzinnego materiałów tieru piątego i szóstego. Oczywiście druga odsłona, jeśli chodzi o skórę. Jesteśmy na Bridgewatch Portal, czyli jesteśmy na czarnych mapach, tak? Więc będziemy sobie tutaj biegać w secie ósemkowym i zbierać tylko maty piątkowe i szóstkowe. Oczywiście z wyjątkiem czwórkowych, bo czwórkowe możemy zbierać tier cztery jeden, cztery dwa bądź cztery trzy. Standardowo bierzemy ze sobą jakieś książki. Nie wiem, czemu tutaj są trzy pasztety, miały być dwa pasztety, bo lecimy godzinę, no trudno, wyrzucimy pasztet, żeby nie było, że jakiekolwiek przekręty tutaj idą. No i teraz kupiłem normalne dzienniki, które potrzebują siedem tysięcy dwieście sławy, a nie tak jak wtedy dzienniki trofeów kupiliśmy. Dobra. Zasady są jasne, zbieramy godzinę, jesteśmy za sześć osiemnasta, czyli już możemy zacząć lecieć. Jesteśmy na tygodniu, ludzie się już zbierają, nawet widzimy, że jest na portalu ponad trzysta osób teraz, więc te mapki pewnie są trochę yy, przeludnione. No dobra, ja nie będę tutaj więcej tego monologu prowadził, łykam pasztet, lecę na czarne mapki, za pół godzinki się widzimy. Oczywiście moje pół godziny dla Was to będzie sekunda. E, chyba że coś będzie się ciekawego działo, no to oczywiście wstawki Wam zrobię. A, jeszcze tylko na, na, na marginesie, tak żeby potem już tam nie, nie dodawać. Opłaca się oglądać, ponieważ będzie kolejny oczywiście konkurs dla Was w tym odcinku. Dobra, jemy pasztet, idziemy zbierać i zobaczymy, co nam przyniesie przygoda. Proszę bardzo, zalogowałem się do gry i Diabo, e, Diabolix zapraszał mnie do znajomych. Czy jest dostępny? O, nie jest dostępny. dziewięć minut temu był dostępny. No dobra, może jeszcze wejdzie do gry w dniu dzisiejszym, to mu przekażę nagrodę. O, i patrzcie, kto się zalogował? Diabolix nam się zalogował. Osoba, która wygrała. Napiszmy do niego. Zobaczymy, gdzie się znajduje kolega. No i dobra, tak jak obiecywałem, w sensie może nie obiecywałem, ale tak jak wcześniej kolega dostał od, ode mnie książeczki zrozumienia, to tutaj również damy koledze książki zrozumienia. No dobra, lecimy do kolegi w Rich Bank. No to tak mówił, tak będzie. Oj, ale powiem wam, że następna nagroda to będzie coś. To będzie coś.
Widzę go. No i mamy. Ziomeczek wygrał. Brawa dla ziomeczka. Ja uciekam dalej. No dobra, kończy się nam pierwszy pasztet. Ale powiem wam, że jestem bardzo, ale to bardzo zawiedziony tymi czarnymi mapami. Nie wiem, jakiegoś pecha chyba y, mamy tutaj, jeśli chodzi o zbieranie tej skóry na tych czarnych, bo nie ma w ogóle mobów. Nie ma praktycznie co zabijać. Pasztet zostało dwadzieścia trzy sekundy, więc zaraz skaczemy do miasta. I już wam pokazuję, jak to wygląda finansowo, ale no nie, to nie jest to, co byśmy chcieli. No jest słabo. No jedynie to, żeby jeden dziennik nam się zapełnił, a on troszkę jest warty. Ale mapka na tej, której tu byłem, no nie polecam. No chyba, że mam takiego pecha, ale no tragiczna. Tragiczna pod względem ilości stworów. A jak były stwory, to praktycznie wszystko jeden na pięć. No dobra, to jest pierwsze trzydzieści minut, nie ma co się załamywać. Zaraz łykniemy drugi pasztet, może się okazać, że przy drugich trzydziestu minutach nam się odkuje. sześćset dwadzieścia pięć tysięcy, o panie, jak słabo. No tak słabo to już dawno nie było. No bardzo dużo graczy wybiega i czyści te mapy, więc ciężko nam się też zbiera. No nic. Biorę drugi pasztet, lecę w świat, no i się widzimy za moje trzydzieści minut, za wasze dosłownie kilka sekund. Patrzcie, jakie to niesprawiedliwe jest. Mam tylko nóż za sobą i nagle jest tak. Jedna ruda, druga ruda sześć dwa do zebrania, tutaj roślinka sześć zero, ale jak biegam z cał- ze wszystkimi narzędziami tieru ósmego sobie po czarnych mapach, to żebym taką mapkę spotkał, to jest po prostu aż niemożliwe. Taka tylko refleksja moja. Wracam do zbierania. No i niestety zbliżamy się do końca drugiego pasztetu. Zostało dwadzieścia jeden sekund. Zdążę tylko zabić jeszcze tylko tego, tą nieszczęsną hienę. I wracamy do miasta. Ten drugi pasztet no lepiej wypadł. Bym powiedział, że dużo lepiej wypadł niż ten pierwszy. Możliwe, że ten pierwszy po prostu złą mapkę wybrałem tam po prostu. Tragicznie. Ale nawet tak, taka rada dla was, jeśli chcecie na czarnych mapach zbierać nawet te tier pięć, tier sześć tylko zbierać, lepiej dużo, dużo dalej odejść od miasta. Ja wiem, że jest ograniczony czas na godzina i dlatego tak nie odskakiwałem daleko od tych miast, ale nawet jak ktoś wchodzi na tą godzinę, to lepiej odejść tam trochę dalej, bo tam naprawdę dużo więcej wydaje mi się, że będzie matów. No, tutaj bez rewelacji. Jeśli chodzi o skórę na czarnych, milion sześćset.
Milion czterysta sześćdziesiąt bez dzienników, z dziennikami milion sześćset. W zaokrągleniu oczywiście. No tak to wygląda. Teraz możecie sobie zobaczyć, jak na czerwonych, jaki był wynik, a jaki był na czarnych. No powiem wam, że jestem trochę zawiedziona tą skórą. Myślałem, że będzie trochę lepiej, ale może z tego powodu, że mało koloru nam wypadło. Nie mieliśmy dużo koloru. Można zobaczyć, że sześć dwa to po prostu dziesięć skór tylko. Nic więcej. Troszkę pecha wydaje mi się, że tutaj mieliśmy. No bo na skórach naprawdę można dobre pieniądze zarobić. Wydaje mi się, że jakby jeszcze godzinę spróbować i jeszcze to w pewnym momencie by była taka godzina, która by naprawdę bardzo dobre pieniądze przyniosła. Kolejna rzecz, wydaje mi się, że skórę jeszcze też warto zbierać na, ze strony Lomhurstu, no bo tam mamy wilka i łosia i jest duża szansa, że mo-, duża, no w sensie jest szansa, że wypadnie nam szczenie, e, szczenie, no szczenie jako wilk albo łoś mały, no i wtedy one są dużo więcej warte, tak, niż taki na przykład tygrysek. No kolejna rzecz, wiadomo, że czym wyższy tier, ta skóra jest coraz więcej warta, no ale to tak jakby analogicznie każda inna mapa. No dobra, tak wyglądało zbieranie skóry. Miałem nie robić zbierania kamienia, bo ten kamień to jest praktycznie nic nie warty, ale zrobię taki filmik z tego, żeby ci, co zaczynają, żeby widzieli po prostu, jak nieopłacalny jest kamień. No chyba że się zaskoczymy wszyscy, i ja, i wy, i się okaże, że ten kamień jest naprawdę opłacalny, bo bardzo dużo go jest, nikt go nie zbiera i będzie mnóstwo pieniędzy, ale wiemy, że tak nie będzie. No ale właśnie po to chcę ten filmik nagrać o tym kamieniu, żeby zobaczyli, że ten tier pięć, tier sześć kamienia to w ogóle praktycznie nie jest opłacalny. Dobra, ja sobie to wrzucam tu, bo tak jak wam powiedziałem, warto było oglądać do końca, ponieważ jak to przypadło, że kończymy czarną mapkę, no to warto też jakiś może konkurs znowu dać. Ja już przygotowałem rzecz dla Was na tym konkursie. Oczywiście skaczemy do mojego miasta z Fordu. I w tym razem do wygrania są dwie rzeczy. Jedna osoba wygrywa, dwie rzeczy. No to taki, nazwijmy, komplet. I z tych dwóch rzeczy to jest do wygrania Berdysz cztery cztery oraz tarcza jest cztery cztery do wygrania. Pokazuje niby dziewięćset tysięcy, ale wydaje mi się, że może troszkę mniej kosztować, ale niech będzie, że nawet te dziewięćset, czy tam wydaje mi się, że z osiemset, ale niech będzie te dziewięćset. Stworzone są przeze mnie, stworzone przez Driadus, jest napisane i Berdysz, i tarcza, więc to jest do wygrania. A żeby wygrać, no to co trzeba zrobić? Trzeba oczywiście komentarz zostawić z danym słowem. Słowo wymyślmy sobie przykładowo, niech będzie Berdysz. Berdysz, myślnik, swój nick, no i oczywiście w następnym filmiku od tego będzie losowanie, kto wygrywa te dwa przedmioty. Dobra, dziękuję za oglądanie. Życzę Wam oczywiście miłego dnia. Jak to oglądam, jest piątek, więc życzę Wam również miłego weekendu. Oczywiście Wy ten filmik będziecie oglądać po weekendzie prawdopodobnie, ale i tak życzę miłego weekendu, miłego tygodnia. Trzymajcie się, hej.